Dzień dobry, lwy, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Nie było mnie trochę, jak weszliśmy w nowy rok a, numerologiczny, u mnie było bardzo intensywnie i naprawdę poczułam, że potrzebuję chwili odsunięcia się od takiej działalności energetycznej, że zwyczajnie potrzebuję nabrać sił fizycznych. I e, powiem Wam, że bycie artystką, tarocistką, kobietą, matką, energetyczką bywa czasami robi się skomplikowane. Dlatego wybaczcie mi proszę, dziękuję za Waszą cierpliwość, że jesteście, że wytrzymaliście. No i wiecie, jak to w życiu. I uznałam, że jednak zostały nam trzy tygodnie września, to warto przyjść z czytaniami, jakie energie będą się wokół nas nam towarzyszyły. I jak masz takie wskazówki, to można uniknąć <laughs> jakiegoś wskoczenia w kałużę i pochlapania się, dlatego jestem. Zachęcam Was też, żebyście zobaczyli e, znaki zodiaku, w których macie ascendent i planety osobiste. E, link będzie jak zawsze w opisie filmu, bo to Wam da szerszą perspektywę. A jeżeli chcesz mieć czytania prywatne, to zapraszam na kontakt do mnie mailowy i będziemy się umawiać, bo ja już też teraz normalnie jestem i pracuję i no i jestem. No to co, lwy? Gotowi? Zobaczmy, jakie energie przychodzą we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego dla lwa. Praca, finanse, Królowa kielichów. <laughs> A uczucia, emocje, sprawy miłosne, wszelkie takie. Król buław. No to co, czym się zajmować we wrześniu? Na czym skupiać swoją uwagę? Co to jest? Sprawiedliwość. A na czym nie skupiać uwagi i czemu się nie przyglądać i czemu nie robić? Może odłożyć na później. Dziesięć pentakli. Mhm. Twoje nastawienie, lwie, do, do września, na wrzesień. Trójka mieczy? A co to w ogóle za pomysł jest? No i karta na wrzesień dla lwa to? No wiecie co? As buław. Uf, dobrze. No przynajmniej ten as buław trochę nas, bo ja też lwica, jak wiecie, jeszcze w ascendencie mam lwa. Ósemka mieczy. A, już wiem. No dobra, zajmijmy się tą trójką. Kochane lwy. I ty, mądra tarocistko. <laughs> Mów.
Oh. Wrzesień będzie fantastycznym momentem, aby się spotkać z przekonaniami, które nas nie wspierają. Ciągle szukać od nowa w asie buław, działać, wychodzić ze strefy komfortu, robić inaczej niż do tej pory. Jeżeli do tej pory, nie wiem, odchudzasz się od dziesięciu lat i ciągle jesteś na diecie, a to nie działa, to znaczy, że robisz coś źle. Trzeba zobaczyć, gdzie popełniasz błąd w trójce mieczy i w asie buław ruszyć tyłek i robić inaczej. We wszystkich aspektach swojego życia, drogie lwy. Wrzesień jest dla nas spotkaniem się z naszymi durnymi przyzwyczajeniami, które nas ranią, durnymi powiedzeniami, durnymi przekonaniami, które nas nie wspierają i durnym, złym okiem w jakiejś przestrzeni, na który, którym patrzymy na świat. Szukaj, a znajdziesz i zrób inaczej. To jest bardzo ważne. Niektóre lwy, dobry czas, słuchajcie, na to, jeżeli z kim jesteście, z kimś jesteście na ścieżce wojennej albo macie nie po, coś tam się pokłóciliście, nie są wyjaśnione jakieś sprawy, ktoś was zranił i trzymacie urazę, to jest idealny moment na to, żeby wybaczyć. Zobacz, na ile jesteś gotowy, lwie, wybaczyć, jak ktoś cię kopnął w tyłek i zranił ci serce. Czy jesteś w stanie? Ja nie uważam, że y, można, jak się nie jest w stanie i ma się jeszcze zadrę w sercu, że na głowę wybaczanie nie działa. Ty musisz to poczuć, że jesteś gotowy na to, żeby danej osobie wybaczyć to, co ci y, przyniosła, jaką lekcję do ciebie przyniosła. Co może pomóc? Że to, co ona ci zrobiła, była lekcją, y, żeby dla ciebie, żeby na przykład więcej tak, tak nie robić, czy tak nie postępować, bo dostaniesz kopniaka. I w asie, asie buław zmienić inaczej. W ogóle ten miesiąc dla Was, drogie lwy, jest takie spotykanie się w, w karcie Sprawiedliwość samemu ze sobą, z naszymi, z naszymi cieniami, z naszym tym, co my koncertowo źle, fatalnie robimy. Może mamy złe nawyki. Może to jest warto przyjrzeć się temu i powiedzieć, no słuchaj, tu dajesz ciała na całej linii. Nie wiem, obżerasz się, jesz dużo cukru, palisz, nadużywasz w różnych aspektach, nie, nie żyjesz zdrowo. To są oczywiście takie y, banalne przykłady, ale one do, dosyć dobrze odzwierciedlają tę energię. Więc drogie lwy, czas porządków. Weszliśmy do dziewiątki.
I przy, przyglądania się nie światu zewnętrznemu, tylko co ja mam u siebie, <laughs> jakie brudy, e, gdzie mam te brudy w piwnicy u siebie, w podświadomości i zacząć brać szmatę i umyć tą podłogę, wywalić to wszystko. I wtedy nam przyniesie robić inaczej. Ok? Bardzo fajne pod tym kątem e, przesłanie. Spójrzmy na pracę. Królowa kielichów. Dobra, <laughs> powiem inaczej. Będziemy chodzili do pracy po to, żeby miło spędzić czas. No i dobra, no jakoś. Lub asie buław odkrywać fajne aspekty naszej pracy. To jest fajne przesłanie, co? Dotychczasowo twoja praca może była jakaś i jest ciągle ta sama. To zależy naprawdę od ciebie, to mówię o tym sprzątaniu i patrzeniu na, na swoje życie, jak ty do niej podejdziesz. I w pracy ci się uda, lwie, spojrzeć z perspektywy, nie jest tak źle. I będziecie friendly dla wszystkich, i będziecie otwarci. Tylko uwaga, żeby te, ta emocjonalność nie przełożyła się na waszych szefów, na, na taką, że będziesz nagle rozpaćkaną, ktoś ci powie, weź idź to zrób, a ty się rozpłaczesz. No, na, na to przy trójce, trójce mieczy należy uważać, żeby nie reagować zbyt emocjonalnie, tak? Ktoś ci coś powie, że nie wyrobiłaś się z robotą, a ty się rozbeczysz, bo królowa kielichów tak zrobi. Natomiast masz tutaj asa buław, więc i, i, i sprawiedliwość, więc to trochę cię to zrani, a potem powiesz, no dobra, zwieram pośladki i sprzątam to gówno, które narobiłam, albo y, naprawiam błąd, który popełniłam i bardziej się angażuję. Także y, zwróćcie na to uwagę. Finansów nie widzę tu, to znaczy awansów, y, jakiegoś pójścia do góry, nie widzę tego, drogie lwy. Przeżyjcie spokojnie wrzesień, a zobaczymy sprawy w robienia kariery <laughs> zostawcie na później. Po prostu róbcie to, co... Znaczy ja uważam, że najważniejsze dla nas jest we wrześniu sprzątanie sobie w głowie i budowanie nowych nawyków. W finansach nie inwestujcie, nie kupujcie, nie, nie róbcie emocjonalnych zakupów, które poprawiają Wam nastrój. Możesz mieć jakiś nastrój i kupisz sobie pięćdziesiątą torebkę, sześćdziesiątą parę butów albo kolejny płaszczyk, szal do nikomu, do, do niczego niepotrzebno. Panowie, kolejna komórka albo jakiś fajny gadżet albo coś takiego. To są wydane pieniądze emocjonalnie i one Ci nie poprawią humoru, dopóki Ty sama u siebie nie posprzątasz w duszy i nie zrobisz sobie porządków. Uwaga na takie, bo możemy kupić za dużo.
I y, przepuścić sporo, zwłaszcza tutaj w tej dziesiątce pentakli. Y, nie kupujcie niczego pod wpływem emocji. Proszę się uspokoić i wejść w kartę sprawiedliwości, czy wszystkie formalności są, do, czy to jest dopatrzone, czy to jest mi naprawdę potrzebne, niezbędne, czy ja potrzebuję tej siódmej torebki, czy kolejnego zegarka, no cokolwiek to jest, czy, kolej, czy zmienić samochód, czy y, nagle szukać y, innego mieszkania. Nie, to jest niedobry czas na te, tego typu działania. Jeżeli już musicie i macie taką sytuację życiową, to, to w tej karcie sprawiedliwości dziesięć razy przeczytać umowę, pięćdziesiąt razy dać komuś do przeczytania, bo nastawicie się jakoś emocjonalnie i to y, trochę Wam zaburzy obraz tego, co jest tak, o, nie mogę machać ręką, bo się rozjaśnia. Y, to zaburzy Wam obraz tego, co jest w rzeczywistości, ok? Więc y, nie inwestujemy. Przejdźmy może, drogie lwy, do sytuacji emocjonalnych, uczuciowych, jak już zaczęłam o tym mówić. Król buław. Single, singielki. Jak sobie trochę posprzątacie w tej głowie i zdacie sobie z tego sprawę, w jaki sposób myślicie o y, mężczyznach czy kobietach, to istnieje bardzo duża szansa w królu buław i w asie buław do tego, że będziecie bardzo aktywni i fajnie poszukujący y, nowej osoby do spotykania się, do randkowania. Zachęcam Was zawsze w każdym filmiku, randkujcie, spotykajcie się y, z innymi i praktykujcie randkowanie. To nie jest tak, że my umiemy to robić. Dziewczyny, popełniacie mnóstwo błędów i wy panowie też. Ciągle mówię o tych zdjęciach profilowych, czarne okulary, to jest... <laughs> Wiecie, co to jest emocjonalnie i energetycznie? Zapora. Czyli tak naprawdę nie chcę nikogo spotkać. Więc praktykujcie, rozmawiajcie, umawiajcie się na krótkie randki, na kawki, na, na, na spacery, nie na kolacje, nie na jakieś obiady. I zobaczcie, jak się czujecie w tych randkach. Bardzo fajny czas na flirty, na umiejętność konwersacyjną, na, na umiejętność flirtowania. Panie, bądźcie kobiece, lekkie, zabawne. Kiedyś dziewczyny chodziły, były już w szkołach dla do, panien z dobrego domu, one się uczyły konwersacji i flirtu, żeby co? Znaleźć faceta, mężczyznę.
I to, to energetycznie nic się nie zmieniło. To czasy się zmieniły, a my energetycznie zawsze jesteśmy podobni. Więc drogie panie, nie pani prezes i pani kierownik na randce, tylko kobieta. Okej? A wy panowie, nie chłop, mały chłopczyk Piotruś Pan, czy, czy niepewny siebie, nieśmiały, nie wiem kto, tylko lider. Mężczyzna, który wie, czego chce, zaopiekuj się tą kobietą, bądź dla niej czuły, troskliwy, męski. My to uwielbiamy. Te nasze tamte pierwotne, podświadome archetypy kobiet, my tego potrzebujemy. Mężczyzny, który wtedy, który ogarnie to wszystko i wtedy co? Mamy poczucie bezpieczeństwa. To jeszcze jest pamięć komórkowa, kiedy kobiety obowiązkiem było przeżyć przy mężczyźnie. I energetycznie to dalej jest aktualne, moi drodzy. To świat się zmienił. I można fantastycznie funkcjonować w realnym świecie, mając tą świadomość. Dlaczego o tym mówię? No bo we wrześniu będziecie dochodzić do takich wniosków, odkrywać Amerykę na nowo, jak ja myślę na temat mężczyzn, kobiet. I otwórzcie, zróbcie nowe otwarcie w asie buław. Nowym spos- nowy sposób postępowania z kobietami czy z mężczyznami. Nowy sposób randkowania. I istnieje naprawdę bardzo duże prawdopodobieństwo na bardzo fajnie spędzony czas. Czy ja tu widzę miłość? Nie widzę, ale od czegoś trzeba zacząć. No jak nie pójdziesz na randkę, to miłość cię nie zaatakuje przez okno. Może przez telewizor, ale to jest już w ogóle wiadomo, że to nie działa, prawda? W parach. W parach. Nie skupiać swojej uwagi na tym, co, co w partnerze jest takie, jakie jest. Nikt nie jest doskonały. No może oprócz mnie. <laughs> Nikt z nas nie jest doskonały. Każdy ma jakiegoś robaka, co go tam rąbie. Nie wszystko robimy idealnie, nie wyglądamy idealnie, nie zachowujemy się idealnie i tak dalej, i tak dalej. Popełniamy błędy. Każdy ma jakąś przywarę, więc nie skupiaj swojej uwagi na przywarach, cechach, które nie do końca ci pasują w swoim partnerze, tylko skupiaj uwagę na tym, co on ma fajnego. Mm, dla par spędzajcie trochę, spędźcie ze sobą czas, yy, intymnie też. Fajny czas na takie namiętności.
Zróbcie coś, jakąś działalność razem, jakąś aktywność. Pójdźcie na basen, pójdźcie na spacer, posprzątajcie chałupę, pobijcie się poduszkami, pośmiejcie się. Dużo aktywności, dużo ognia. Popracujcie nad tym, żeby was ten ogień znowu fajnie się rozpalił. A nie skupiajcie się tylko na tym, co do domu trzeba kupić, kto posprząta, kto umyje łazienkę, kto wyniesie śmieci. Ja we wtorek zrobiłam ob- obiad, to ty w środę gotujesz, a w czwartek to yy, ty zrób zakupy. To zabija polaryzację męsko-damską. Można to wszystko w, y, ustalić w sposób nieraniący i na zabawie, i na kochanie. A co? A może tak, a może tak, ha, ha, ha. Dziewczyny, uczmy się tego i zobaczycie, jak mężczyźni się fenomenalnie przy nas y, czują i są zrelaksowani i naprawdę mężczyźni chcą nas uszczęśliwiać i tego pragną, tylko chcą uszczęśliwiać kobietę, która ich docenia i szanuje. Kropka. To jest recepta na udaną relację. Więc i od ciebie, lwie, zależy, co ty z tym zrobisz. Więc w parach bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie dla siebie e, uśmiechnięci. Energetycznie też. I działajaj, dział, działajajcie, działajajcie. Działajcie w tej energii podstawowej kobiecej i podstawowej energii męskiej. Zobaczycie też, jak się fajnie poczu-, poczujecie. Uwaga jedyna na to, że jeżeli będziesz tak robić tylko po to, żeby ten mężczyzna coś dla ciebie zrobił, to jest manipulacja. Poszukaj to w sobie i bądź autentyczna. Prawda nas zaboli, ale prawda nas wyzwoli. Prawda nas kopnie najpierw w dupę, ale potem da nam poczucie szczęścia i zmiany. A to jest dla ciebie ważny miesiąc, drogi lwie. Te zmiany w mindsecie, sposobu patrzenia, myślenia, postępowania. Masz, możesz mieć zajebisty, dobrze, dobry, dobry miesiąc pod warunkiem, że poddasz się tej energii. Jak będziesz przy tej ósemce mieczy tkwić w swoich starych schematach, w starych przekonaniach, starych poglądam, poglądach, yy, będziesz postępować dokładnie tak samo jak do tej pory, to nic, zaręczam ci, się w twoim życiu nie zmieni. Zacznij od początku. Mamy nowy rok. Naprawdę podążanie za sobą daje nam poczucie szczęścia, a jeżeli my jesteśmy w lepszej kondycji, to nasz partner jest w lepszej kondycji, nasze dzieci są w lepszej kondycji i nasze życie jest w lepszej kondycji. To, co mówiłam w Królowie, yy, w pracy, dostrzegaj coś fajnego.
A nie tylko on siorbie jak je zupę. No siorbie i wy pomyśl sobie, że będzie siorbał przez następne dziesięć lat. Co ty na to? <laughs> Jeżeli masz ochotę go zabić, to może warto się zastanowić, czy o to ci chodzi, bo takie frustracje będą wzrastały z latami. To jeżeli my tolerujemy coś u partnera, to to jest tak jak majtka w... Boże, majtka, gumka w majtkach. Ona się naciągnie do jakiegoś momentu, ale potem jak pęknie, to wszyscy oberwą. Więc może warto y, popracować nad akceptacją siebie i partnera. To jest dla Was robota na wrzesień, drogie lwy. I dostrzeganie fajnych cech swojego partnera, a nie skupianie się na tym, że siorbie. Albo coś tam, nie wiem, dziwnie chodzi, albo jest powolny, albo jest za szybki. Obojętnie co to jest. Pomyśl sobie, co zrobisz z tym za dziesięć lat. <laughs> Przerażający, co? Naprawdę to pomaga. I kochani, szukajcie u siebie. To jest... I... A jeszcze y, nie patrzcie na świat zewnętrzny, nie scrollujcie internetu, tylko jeżeli potrzebujesz wsparcia, zgłoś się do dobrego coacha. Teraz są coachowie, ja zauważyłam, od wszystkiego. Nawet od palenia papierosów są coachowie. Od wieszania firanek. Może to i dobrze, ja tego nie oceniam. Ale posłuchajcie sobie kogoś mądrego, jak znaleźć te przekonania. Jeżeli jesteś tu na moim kanale, to znaczy, że możesz to zrobić, że masz otwartość na szukanie w sobie i na, masz otwartość na kreowanie swojego życia. Mamy na to wpływ. Skupianie się na to, co mówią o mnie inni, jak mnie postrzegają, co ci to da? Wpędzi cię w frustrację, a i tak nie, nie, nie zadowolisz wszystkich. Więc może warto zadowolić siebie. W asie buław i w królu buław, a ja was wszystkich wiecie co. I nie skupianie się na naszych negatywach, tylko odkrycie to i przełożenie na... O, mam taki cień, lubię jeść torty. No to jak siądziesz do tortu, to powiedz, no drogi cieniu, moja wado, uwielbiam słodycze. Dzisiaj możesz uwielbiać słodycze. Uuu, ale jutro jogurcik. To jest taki przykład, ale bardzo dobrze oddaje to, na czym moglibyśmy się skupić. Nie chodzi o katowanie siebie. Chodzi o odkrywanie siebie i kreowanie. Się filozoficznie nam zrobiło pod koniec. Kochane lwy, jeszcze raz dziękuję za Waszą cierpliwość, za Waszą obecność. Komentujcie, lajkujcie, e, subskrybujcie, mówcie, że taki kanał istnieje, udostępniajcie, idziemy, rozwijamy się dalej, budujemy naszą e, społeczność tarotową. To są takie, ja już mam duże doświadczenie i tak widzę, że kanał idzie w kierunku pogaduchy o życiu za pomocą kart tarota.
Myślę, że mam się z czym z Wami dzielić i zostawcie ślad, żebym miała dalej ochotę to robić i żebym mogła być dla Was, bo to naprawdę dodaje mi skrzydeł. Życzę Wam wspaniałego, odkrywczego września na temat swój. Swój. No i do dostrzeg- dostrzegania w swoich partnerach bohatera, poszuka- randkowania, flirtowania, yy, wybaczania i nie skupiania się tylko i wyłącznie na sferze realnej. Kto pozamiata, kto umyje łazienkę i toaletę. Nie tylko to jest ważne. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa!